Się z widzami. I dzisiaj pogramy sobie z wami znów Fortnite'a. Na razie gramy sami, później dołączajcie do nas. Piszcie mi swoje nazwy, ja wpiszę. Gramy na jednym Xboxie. Jak zresztą widzicie.
Górna, ale nikt tego nie ogląda.
Na razie nikt. No i piszcie mi teraz na czacie, co słychać Pawła.
What the
Bo jak coś, to zmienimy mikrofon. Znaczy on zmieni mikrofon, bo ja mam ten, który zawsze, więc na pewno mnie będziecie dobrze i wyraźnie słyszeć. Tylko musicie mi powiedzieć, czy Pawła dobrze słychać, mojego kolegę. <clears throat> Bo nie wiemy, czy zmienić, czy nie zmienić. Jak widzicie, ja już dobiłem sobie Ironmana, do niego plecak, więc box.
Paweł.
Już jesteśmy tacy prosy. Takie prosy znaczy. Lecimy może na zalew.
Okej.
Jak coś, to mój kolega pierwszy raz gra na Xboxie. Znaczy na PS-ie, bo my to nagrywamy na PS-ie, ale pierwszy raz gra. No i trochę to uszanujcie. I jak będziecie mieć trochę słabą... Właśnie, u góry jestem ja, a na dole mój kolega. Chyba widać to po skinie. Bo ja wiecie, że ja mam karnet bojowy, ale on niestety nie ma. Bo to jest...
Jeszcze na moje konto, come on! <clears throat> Ty mi dałeś takie, kurde, ja mam dwa skiny na moim.
Jak dwa skiny masz?
No? Nie wiesz?
Jakie? Ten jeden, który widziałem, a drugi?
<laughs> Nie ma. Jeszcze nie kupiłem.
Aha. To fajnie, że masz jednego skina.
O, wiem jak się.
Dobra, mam pistolet. Come on. A naprawdę, to uczucie, jak znaleźliście potki. Dopiero po tym, jak napiliście się tego. Znaczy, jak sobie wypiliście na przykład dużego siorba albo coś. A dostajecie co małe potki wtedy. Nie możecie sobie je uzupełnić. Rzuciłem, wolałem rzucić. O, kolega też rzucił. Nie masz tu żadnych skrzynek? Dziwne.
Piszcie na czacie, czy chcecie, żebyśmy zrobili live'a z Arka.
Właśnie.
Możemy jeszcze z Arka zrobić. Ale musicie przekonać mojego kolegę. Nie wiem, może napiszcie mu coś miłego na czacie. Ktoś u ciebie bije, słyszę. Znaczy nie bije, tylko strzela.
To jest. Ej, gdzie?
Nie wiem. Boję się obudować.
Idę do ciebie. Gdzie jest?
Znaczy ja jestem w tym samym bloku co ty, więc.
Gdzie? Niżej? Wyżej? Niżej.
Niżej. Ale spoko, ja już nie jestem już. Dobra, jestem.
Cześć.
Chodź.
Gdzie on jest?
Nie wiem. Widzę!
Gdzie?
Tu. Nie musisz już.
Dobra. Będzie jeszcze jeden
No właśnie.
Już gdzieś strzela.
Dobra, masz.
Ej, no strzela się niżej.
Wow!
Nie tu! Co?
Jo!
Kurde.
Dobra, to była chyba jego teammate'ka. Dobra, biorę ładowaną.
No to na pewno.
Jak chcecie, to mogę wam też możemy wam pokazać sposób na prawie darmową wygraną w Fortnite.
No to akurat prawda, przetestowana przed chwilą.
No.
Ale nie na live jeszcze.
No właśnie. Raz to pokazywałem, że właśnie takie coś robię, ale przegrałem, bo ktoś mnie podjechał. Znaczy nie, ja kampiłem tam w tym siorbie, także mnie nikt nie widział. Więc to też jest fajne. Jak jesteście nasiorbanych, no to możecie tam się schować, no i zawsze jakiegoś fraga wam się uda zrobić.
Kurde, chciałbym mieć teraz jakąś przynajmniej MK.
Ja też, chociaż mam ten szturmowy, krótką serię.
Mhm.
No No.
Złamaka, no. O, ktoś w kiblu.
Aha, i piszcie mi, czy chcecie tak, żebym po prostu nic nie mówił tak jak zawsze, czy chcecie, żebym właśnie więcej mówił na tych live'ach, bo ja taki cichy trochę jestem.
Byku.
No.
A czy nas ktoś nadal nikt nie ogląda?
No na razie nie, ale mówię ci.
To po co w ogóle gadamy?
Bo nasi widzowie później mogą dołączyć, a my tego nie zobaczymy, więc. Albo mogą sobie po prostu oglądać live'a.
Kurde, taksy. Aha.
Tak wiesz, bo on nie zostaje.
No wiem.
Znaczy on właśnie zostaje. U mnie na kanale.
O, strzelają!
Tylko u mnie możecie oglądać.
Tam jest jeden. Dwa! Dwójka!
Gdzie?
Jeden leży. Nie, jeden jeszcze nie leży.
Widzę drugiego.
Kurde, dawaj go. Proszę. Dobra, nie, dobra.
Czemu mi pokazuje, że mam mało życia?
Ja mam 16.
A ja mam pełne. Ja mam 90 jeszcze. Dobra, mam poty dla ciebie, nie?
Ale tu jest dużo. Aha, thanks.
Aha, i mam jeszcze ten, mam jeszcze bandaża.
Dobra. Dobra, nie potrzebuję bandaż. Ej, strzela kolejny. Ale skąd? To nie wiem. Czekaj.
Czekaj, nie, dobra, ty się tu spokojnie rób, ja sobie idę na dach i będę kampił.
Ja się muszę trochę uleczyć, żeby to tego
Tam jest.
Dasz radę?
Straszę na razie tylko. Ja bym tam poszedł, bo tam jest stanowisko ulepszeń.
Dobra, ja już tam pójdę, bo mam na OK HP. A gdzie to jest?
Stanowisko?
No, nie, chodzi mi gdzie ten, gdzie się klepie.
A, to nie, uciekł już. Dobra, ale chodź tu. Jest stanowisko. Mam typa!
Ja lecę. Ja też mam.
A, lecę na niego! Hej, pety!
Nie, jednak nie.
Dobra, pokonana Julka.
To przed chwilą był.
Nie, to nie bardzo.
Kurde, no. Tu jest.
Gdzie?
Spoko, dam radę. Cześć, Julka. Kurde, no.
Zaraz się okaże, że jakiś event był z Julką.
Dobra, leży na razie.
Masz mało życia znów prawie.
Dobra, tutaj jest.
Jestem. Trochę mi to zajęło, owszem. Czekaj, chcesz te bandaże?
Co?
Chcesz bandaże?
No mogę.
No to bierz. Wrzucę ci na razie 5. O, strefa.
Już?
Mhm.
Dobra, ja mam granata, więc sobie ucieknę.
Uderzeniowo. Masz uderzenio.
Wow,
Auto jakieś jedzie.
ej, no, ładnie.
No właśnie dogonię. O kurde, co się tu działo?
Kurde, ja się próbuję dogonić. O, widzę lampę.
Cześć.
Nawala w budowlę.
Nie dobra, bo tam jeszcze ktoś był.
Ej, to jest jeszcze samochód, podjadę tam. Aha, ale zamknięty.
Tam ktoś właśnie był. A jakie... Patrzcie, jakiego mam aima, ludzie.
O kurde, kurde.
O, tu typie głupi jakiś nienormalny chyba.
I jak jeden. Nie no, nie lecz teraz, lecz.
Dobra, oni myślą, że są prosami jakimiś totalnymi. Bo są. Są prosami totalnymi?
Ale ich jest dwóch?
No.
O kurde.
Nie, no dobra, widzowie.
No i dupa. Co?
Dobra, słuchajcie, lecimy następną rundę. Ale kurde, typy miały szczęścia. Miały szczęścia. Lecimy dalej. Jak za 5 minut nikt się nie odezwie, to idziemy robić odcinek z live'a. Znaczy może odcinek z Arka.
Ale ja nie chcę.
Bo wy ostatnio daliście mi tam 35 łapek w górę.
Rób odcinek z tego Fortnite'a.
Nie, odcinek Fortnite'a nie. Jaki niby? Możemy zrobić 1 na 1 razem.
Nie no, ja w ogóle nie umiem walczyć. Ja wiesz, że pierwszy raz gram na tym telefonie.
Wiecie co, my już kończymy live'a i przechodzimy na odcinek z Arka.
No kurde, ja nie chcę.